Ale co z tego właśnie wynika? To oczywiście ekstra pieniądze. Ten rynek się oczywiście powiększa i w tych badaniach jest to ukazane, natomiast to, co chcę Tobie tu przekazać, bo mówimy tak naprawdę, dlaczego Tobie jest potrzebny produkt cyfrowy, gdzie tak naprawdę kryją się ekstra pieniądze. Jeszcze będziemy mówić później o formach, ale jeżeli produktem cyfrowym może być na przykład Twoja konsultacja lub jakiś szablon, który utworzyłeś, lub jakieś narzędzie cyfrowe, które usprawnia ludziom pracę, to tak naprawdę zgodnie z definicją, czym jest wartość, no to to jest wartość dla kogoś, czyli usprawnienie jego pracy, rozwiązanie jakiegoś jego problemu, danie mu przyjemności, to jest wartość. I teraz, jeżeli mówimy o budowaniu biznesu, to tak naprawdę czym jest biznes? Biznes to jest nic innego jak oferowanie innym ludziom wartości za pieniądze. I to, co ty robisz poprzez stworzenie takiego produktu cyfrowego, to tworzysz wartość, za którą oczywiście możesz pozyskać ekstra pieniądze.